Jak nieraz mówiłem, rosyjska propaganda ma wiele różnych pięter, wiele różnych poziomów, zaczynając od wypowiedzi mm, tych oficjalnych liderów rosyjskiego państwa, schodząc w dół przez telewizję, popularnych dziennikarzy, portale internetowe, kanały na YouTubie, w Telegramie, w innych mediach społecznościowych, schodząc na sam dół tej piramidy, możemy dojść do komentarzy, do tak zwanych trolli, czyli do ludzi, którzy piszą komentarze pod zadany temat w określony sposób. I chciałbym Państwu trochę na ten temat opowiedzieć, bo ze względu na to, co robię w internecie, mam dość dużo już przez te dwa lata doświadczenia z tego typu ludźmi, z obserwacją tego typu ludzi. Muszę powiedzieć wprost, zresztą też nie pierwszy raz, że do dwudziestego czwartego lutego bardzo ostrożnie podchodziłem do blokowania ludzi na kanale. Teraz to wygląda zupełnie inaczej, o ile przed wybuchem wojny tam zbanowanych były, było bodajże cztery czy sześć osób, w tej chwili myślę, że powoli dobijamy do setki. Warto powiedzieć, jakie są główne kierunki, jeśli chodzi o sposób komentowania rzeczywistości, jakie tutaj ludzie wykorzystują. Ludzie, boty, jak się czasem ich określa w rosyjskim internecie, trolle, jak my chętniej to określamy. Oni oczywiście, tutaj sobie otworzyłem swoją sekcję komentarzy, tak jak ja ją widzę w adminie YouTube'owym. Tutaj możemy zobaczyć na przykład taką bardzo prostą, prymitywną próbę dyskredytacji prezydenta Ukrainy. Tutaj oczywiście wskazujemy na to bez jakiegoś konkretnego kontekstu, to znaczy my wskazujemy. Ten pan bot lub pan troll wskazuje, o, że tutaj Zelenski kupił sobie willę za cztery miliony euro. Warto tutaj zobaczyć, tego typu ludzie bardzo chętnie, jak sobie napiszą taki komentarz, to sobie dają jedną okejkę. No tutaj takiego człowieka możemy śmiało się pozbyć. Warto przy tym powiedzieć, że oczywiście zdajemy sobie sprawę, że rosyjska propaganda wykorzystuje pewne mm, kierunki myślenia, które specjalnie są budowane w taki sposób, żeby ludzie mieszkający w danym kraju, czy to w Rosji, jeśli te komentarze są pisane na rosyjskich kanałach, czy na przykład w Polsce, jeśli są pisane w Polsce, żeby ten kierunek był podchwytywany przez użytkowników lokalnych, żeby oni sobie lepiej byli w stanie przyswoić te myśli i je później kopiować. Więc może tak być, że nie wszystkie tego typu komentarze to są komentarze bezpośrednio opłacane i pisane przez ludzi, dla których pisanie takich komentarzy jest zawodem. To mogą być też ludzie, którzy po prostu zwyczajnie podchwycili tę retorykę i w dobrej wierze, ale ze złym skutkiem dalej to kolportują. Tutaj też mamy bardzo popularny jeszcze przed tą wojną motyw, to znaczy bardzo chętnie i bardzo często obserwuję bardzo podobne, bardzo podobnie pisane komentarze się pojawiają tutaj, które po prostu podkreślają i podsycają konflikt historyczny polsko-ukraiński. Oczywiście ten temat U P A, ten temat Stepana Bandery jest tutaj przez propagandę rosyjską bardzo mocno rozgrywany, dlatego między innymi tak się złożyło, że tuż przed samym wybuchem wojny, choć ja wtedy oczywiście o tym nie wiedziałem, nakręciłem ten konkretny odcinek, jakiej Ukrainy chciał Bandera, czy dzisiejsza Ukraina chce Bandery, który miał pokazać głównie i ostatecznie przede wszystkim to, że chociaż to było negatywne zjawisko samo w sobie, to jednak dzisiejsza Ukraina ani nie przypomina tego, co chciał, tego jak chciał Bandera, żeby ona wyglądała, ani dzisiejsi Ukraińcy nie popierają w swojej masie tych złych idei, które ten człowiek próbował wpajać, że wbrew temu, co przekazuje nam rosyjska propaganda, Ukraina nie jest żadnym krajem nazistowskim. Jak się okazało parę dni później, faktycznie pod tymi hasłami denazyfikacji mm, nastąpiła ta inwazja, więc tutaj faktycznie widzieliśmy, że te komentarze takie jak ten mogły być pisane w dużej części przez tego typu ludzi, którzy podsycali te konflikty. Pamiętajmy, że konflikt wewnątrz Europy, konflikt ukraińsko-polski, polsko-niemiecki, to jest wszystko dokładnie to, czego Kreml bardzo by chciał. Pojawiało się też dużo komentarzy przez lata i myślę, że to także było podchwytywane w Polsce, komentarzy opowiadających na przykład o tym, że to Niemcy i Francja swoją postawą sprowokowały, sprowokowały wojnę i to one są za tę wojnę odpowiedzialne, bo się w jakiś zły sposób zachowywały, kupowały na przykład gaz od Rosji, no i że to jest ostatecznie ich wina. Tutaj także myślę, że rosyjski ślad jest bardzo mocno czytelny w tego typu komentarzach. Kolejnym mm, bardzo dużym, mocnym wątkiem głównie w rosyjskim internecie było, gdzie byliście przez ostatnich osiem lat. Ale tego typu komentarze także, zwłaszcza w pierwszych dniach wojny, bardzo chętnie były pisane na moim kanale, było tego dość sporo. Było Dużo komentarzy dotyczących właśnie roku dwa tysiące czternastego, wydarzeń w Odessie, tego, że ukraińska, ukraiński przewrót pozbawił władzy legalnie wybranego prezydenta Janukowycza. To gdzie wy byliście osiem lat, to jest oczywiście odniesienie do tych tez rosyjskiej propagandy, jakoby w wyniku ukraińskiego przewrotu z roku dwa tysiące czternastego osiem lat trwała wojna w Donbasie i w tym Donbasie mieli cierpieć ludzie z tego powodu, z powodu tego, tej ukraińskiej agresji. No my doskonale wiemy, że w Donbasie, dokładnie w okolicach Doniecka i Ługańska, faktycznie doszło do ruchów separatystycznych, bardzo intensywnie wspieranych przez rosyjskie służby, przez wysłanych z Rosji ludzi nie należących bezpośrednio do żadnych ugrupowań mundurowych, ale także bezpośrednio przez służby bezpieczeństwa tego kraju. Mamy dość dobrze udokumentowane zbrodnie tych formacji separatystycznych na ludności cywilnej przez te osiem lat. Mamy dość wyraźnie udokumentowane próby społeczności międzynarodowej uregulowania tego problemu. O N Z wielokrotnie przez te osiem lat postulowało wprowadzenie służb międzynarodowych, sił międzynarodowych pokojowych na ten teren. Rosja była za każdym razem przeciwna. Też pozostaje faktem, że o ile tam, gdzie pojawiły się te siły dywersyjne rosyjskie, faktycznie kraj zbiedniał i pojawiły się walki, ale w, na przykład w Charkowie czy w Mariupolu, w tej chwili bardzo mocno dotkniętych wojną, gdzie ludność także była rosyjskojęzyczna i także była w dużej mierze prowschodnia, tam gdzie nie pojawili się ci dywersanci, nie pojawiły się też te chęci oderwania się od Ukrainy i przyłączenia do Rosji. Zresztą widzimy teraz oba te miasta się intensywnie bronią przed rosyjską napaścią, co po raz kolejny wydaje się, że już niepotrzebny podkreśla, że te miasta nie chcą należeć do Rosji. W każdym razie tak, gdzie byliście osiem lat i zwracanie uwagi na mm, różne wyimaginowane sytuacje związane z cierpieniem ludności Donbasu wywołane mm, przez stronę ukraińską były tutaj istotne w tym przekazie tak zwanych trolli. Oczywiście ja tu nie neguję, że ludność tego, tych terenów e, cierpiała, bo wyraźnie tutaj te ostatnie osiem lat były dla nich trudne, momentami tragiczne, no niemniej jednak ciężko w świetle tego, co wiemy na ten temat, podejrzewać tutaj stronę ukraińską o wywołanie tej wojny.
I tutaj mamy kolejny punkt na liście tych tematów promowanych przez rosyjskich trolli. To jest oczywiście pułk Azow. To jest kwestia powiązana. Faktycznie ten pułk został, jak tutaj czytamy, to jest polska Wikipedia, oczywiście źródło dla leniwych, ale proszę mi wybaczyć. Ten, ta formacja wojskowa została stworzona w roku dwa tysiące czternastym, można by powiedzieć, że w odpowiedzi na z jednej strony rosyjską agresję w Donbasie, z drugiej strony na pewne organizacyjne problemy, duże organizacyjne problemy ukraińskiego państwa. W dużej mierze te pierwsze tygodnie i miesiące wojny na wschodzie Ukrainy były uniesione na barkach ochotników ukraińskich. Między innymi tutaj właśnie ten Azow pojawił się jako jedna z tych formacji. Kontrowersje związane z tą formacją biorą się z ich związków z nacjonalistami ukraińskimi, ze skrajną prawicą. Pojawia się tutaj symbolika nawiązująca do nazizmu, symbolika neonazistowska. Oczywiście jest to woda na młyn rosyjskiej propagandy i oczywiście nie jesteśmy w stanie stwierdzić, żeby odwoływanie się do takiej, a nie innej symboliki było pozytywne. Natomiast faktycznie, jeśli mamy patrzeć na fakty, to to nie żołnierze pułku Azow znajdują się w Rostowie nad Donem, bombardując bloki mieszkalne, tylko oni znajdują się na terenie swojego państwa, tych bloków mieszkalnych broniąc. Oczywiście, tak jak mówię, no chyba lepiej byłoby, gdyby oni się tej symboliki ostatecznie pozbyli. Myślę, że zgodzimy się, że wolelibyśmy w ten sposób, natomiast oni swoimi czynami pokazują, że to oni bronią swojej ludności cywilnej, a ci prawdziwi źli na poziomie rzeczywistych działań, a nie symboliki, przyszli z drugiej strony granicy. Hmm, oczywiście sprawa jest skomplikowana, pytanie kogo winić, zwykłych żołnierzy czy dowództwo, to są wszystko otwarte tematy. Wiemy, że sytuacja nie jest prosta, ale też wiemy, że ostatecznie można ją sprowadzić do prostego: Rosjanie bombardują cele cywilne, strzelają do zwykłych ludzi, do ich domów, do elektrowni i tak dalej. Kolejny, tutaj już świeższy wątek, świeższe wątki, byśmy powiedzieli, tutaj jeszcze nie przechodźmy tak daleko, świeższe wątki, które się pojawiły w tych wypowiedziach trolli, to są już próby destabilizacji sytuacji bezpośrednio w Polsce. To się pojawiło już po pewnym czasie od inwazji, przynajmniej u mnie na kanale, tam gdzie to obserwowałem w czasie rzeczywistym. Faktycznie zaczęły pojawiać się wypowiedzi dotyczące praw ukraińskich uchodźców, informacje na temat tego, że oni są uprzywilejowani, że wśród nich do Polski mogą przenikać elementy niepożądane, że tam się mogą pojawiać jakieś z tym związane problemy i że polska gościnność może nam się odbić czkawką. Oczywiście się to wpisuje bardzo dobrze w ten motyw skłócania państw europejskich. Dla Rosji jak najbardziej pozytywne byłoby, żeby Polska kłóciła się z Niemcami, Ukraina z Polską, żebyśmy nie współdziałali, więc tego typu działania są jak najbardziej zrozumiałe i jak najbardziej czytelne. Oczywiście to, co sprawia, że można zakwalifikować tego typu retorykę jako swego rodzaju zorganizowane działanie, to jest fakt, że faktycznie możemy obserwować, no tak jak mówię, zorganizowane działanie, powtarzanie tych samych argumentów, tych samych fraz, masowe pisanie bardzo podobnych komentarzy. To jest właśnie to, co mm, wydaje się wskazywać, pozwala mi twierdzić, że mamy do czynienia z takim bezpośrednim atakiem zorganizowanym, mm, prowadzonym przez swojego rodzaju internetowe służby Kremla. Kolejne takie najnowsze, mm, najnowsze wątki, które się pojawiają w tych wypowiedziach trolli i tu widzimy właśnie taki zorganizowany atak, to są dwie kwestie. Po pierwsze, straszenie Polski wojną z Rosją. Tu oczywiście widzimy też, i to jest kolejna, kolejna poszlaka, która pozwala mi identyfikować, że mówimy tutaj o zorganizowanej akcji trolli, to jest powtarzanie tego, co pada w mainstreamowych rosyjskich mediach z ust polityków, członków partii Jedinaja Rosja i jeszcze wyżej postawionych ludzi, więc jak się pojawia wątek straszenia Polski wojną ze strony Federacji Rosyjskiej na wysokim szczeblu, a później następuje wysyp komentarzy, które straszą podobnymi konsekwencjami dla Polski za pomaganie Ukrainie, no to jak najbardziej tutaj identyfikujemy to jako działanie trolli. Ja oczywiście muszę to skomentować, bo wiadomo, że to jest obliczone na sianie strachu wśród nas, sianie strachu przed wojną z Rosją, więc warto tutaj coś powiedzieć. Oczywiście jak najbardziej wykonalna technicznie prawdopodobnie ze strony Federacji Rosyjskiej jest wojna nuklearna, jednak odpalenie pocisków nuklearnych w kierunku polskich miast ma zbyt duże prawdopodobieństwo wywołania wojny nuklearnej globalnej i zabicia całego rozwiniętego, skomplikowanego życia na Ziemi, żeby faktycznie móc podejrzewać, że coś takiego może się ostatecznie wydarzyć. Tak jak już chyba nieraz wspominałem, to nie sam Władimir Putin podejmuje decyzję o wystrzeleniu takich pocisków. Ktoś musi jeszcze tego rozkazu posłuchać. Raczej nie spodziewamy się, że takie szaleństwo ogarnie szereg ludzi w jednym czasie, więc tego raczej byśmy się nie bali, choć oczywiście nie możemy absolutnie z całą pewnością takiego scenariusza wykluczyć. Niemniej jednak, jeśli chodzi o wojnę konwencjonalną, to wszystko, co wiemy do tej pory na temat możliwości sił rosyjskich konwencjonalnych, ich składu osobowego, wyszkolenia, dostępnej techniki, strat na ukraińskim teatrze działań, wszystko to wskazuje nam, że Rosja nie ma sił i środków, żeby prowadzić wojnę z Polską, zwłaszcza w sytuacji, w której NATO jest w gotowości, w której w Polsce znajdują się amerykańscy i nie tylko amerykańscy żołnierze, w sytuacji, w której ogromna część rosyjskich sił znajduje się, jest zajęta na Ukrainie, na ukraińskich ziemiach i nie radzi sobie tam dobrze. Widzimy także, że Białoruś wciąż nie przystępuje do tych działań, więc też nie możemy być przekonani, jak Białoruś się zachowa w sytuacji, i Rosja też nie może być przekonana, co zrobi Białoruś w sytuacji, w której sytuacja eskaluje do konfliktu bezpośrednio z NATO, więc jak najbardziej mogę stwierdzić, że to jest z, ze strony Rosji poziom straszenia w stylu, słyszałem o takiej historii, policjanci przeszukują mieszkanie agresywnego młodego, nazwijmy to dresiarza, jeden z nich siedzi na tym leżącym dresiarzu, który jest już skuty kajdankami, dwóch kolejnych to mieszkanie przeszukuje, a ten pan przestępca się odgraża, jak to bardzo tych policjantów dotkliwie pobije, jeśli oni go nie wypuszczą i sobie nie pójdą. To jest tego typu retoryka państwa, któremu już niewiele zostało poza tymi groźbami. Więc oczywiście zniechęcanie państw europejskich do pomagania Ukrainie poprzez tego typu groźby jest strategią jak najbardziej możliwą do łatwego przejrzenia. I oczywiście pojawia się kolejny, podobny bardzo wątek, bardzo świeży, przynajmniej u mnie na kanale. Może to wynikać z tego, że akurat ostatnio pojawił się taki film, choć wcześniej też się taki pojawił, podobny i takiego wysypu nie widziałem. Pojawił się film o właśnie tym, jak Rosja już odczuwa sankcje i pojawił się wysyp komentarzy dotyczący tego, jak bardzo te sankcje wpłyną na Polskę, jak to bardzo my ostatecznie na tym stracimy, że Rosja sobie poradzi, a my będziemy biedniejsi. No oczywiście tutaj wielokrotnie powtarzałem, dobra propaganda musi wykorzystywać jakieś ziarnka prawdy i to jest jasne, że na tej wojnie, na tych sankcjach Polska, Europa, świat globalnie straci w wynikach, w wymiarze finansowym, w poziomie życia, w poziomie cen. My stracimy, Europa straci, jak najbardziej to jest jasne. Natomiast w tej chwili rezygnacja z tych sankcji wobec Rosji prawdopodobnie tej sytuacji w sposób znaczący by nie poprawiła, chociażby ze względu na to, że to by zwiększyło szanse na przedłużenie tego konfliktu, przedłużenie tych problemów globalnych wynikających z tej wojny na różne sposoby. Jednak my nie wywołaliśmy tej wojny, te sankcje są zdrowym i właściwym odruchem świata wobec tej paskudnej agresji, więc przekonywanie nas, że powinniśmy się z tych sankcji wycofać, bo nas na nie nie stać, bo one nie są dla nas opłacalne, jest, uważałbym, trochę naiwne, choć oczywiście wiemy, to propaganda, no ale to jest taka sytuacja, jakby się, jakbyśmy to chcieli porównać, wydarzyła się powódź, my w wyniku tej powodzi wiele stracimy, my wydamy dużo pieniędzy na budowanie wałów, ewakuacji i tak dalej i ktoś przychodzi i mówi, że to wszystko jest bez sensu i że my wszyscy na tym stracimy. No tak, stracimy, ale to nie my wywołaliśmy tę powódź, prawda? A teraz my budujemy te wały w postaci sankcji, które mają ostatecznie ten żywioł w jakiś sposób zatrzymać. Oczywiście żywioł wojenny, więc oczywiście tak, tu jest ziarnko prawdy, my będziemy biedniejsi przez tę wojnę, ale nie, to nie my wywołaliśmy tę wojnę, my możemy próbować na przykład tymi sankcjami ją skrócić, ale nie możemy po prostu, nie mamy przycisku, który wyłączy tę sytuację, my odwołamy te sankcje i będzie dobrze. Nie, nie będzie dobrze. Więc to jest znowu jakaś pułapka, w którą w sposób znowu łatwy do przejrzenia strona rosyjska próbuje nas wciągnąć. Oczywiście mówię to wszystko po to, żebyście Państwo trochę bardziej świadomie mogli podchodzić do czytania komentarzy w internecie, do budowania własnej opinii na temat. Oczywiście nie będę mówił Wam, co macie myśleć, ale warto zwrócić uwagę na to, że nie wszystko, co czytamy w internecie, jest uczciwą, szczerą opinią naszych rodaków. Wyraźnie tutaj widzimy i po prostu wiemy, że istnieje infiltracja naszego internetu tego typu właśnie działaniami i obserwowanie tego, w jaki sposób oni próbują na nas wpływać, jak nas skłócać, pomaga nam lepiej to wszystko rozumieć. Dziękuję za uwagę.